No halo, no witam serdecznie. Teraz sobie wracam do domu, bo mam okienko. 2 godziny, zajebiście odpocznę sobie. I okazało się, że przedmiot, który będę mieć po tych 2 godzinach, kurwa, za tydzień go już nie będzie, bo skończą się godziny. I będę mieć kurwa wolne i zajebiście. Mogę wam taki żart powiedzieć. Babcia mówi do syna, z czego jest rosół? A, znaczy syn do tego, do babci. Babcia mówi skurwielu. Taki śmieszny żart. No idę do domu teraz. Idę do domu teraz. Skręcam. Taki vlog dłuższy.
A kolację do dopłaty?
Idę na przystanek, bo jest zimno. Kurwa, minus 3 stopnie na dworze. Zimnica totalna. Ludzie się na mnie patrzą, że nagrywam. Boję się, że mnie skrytykuje i się popłaczę. I to jest właśnie duży problem. Obym miał zaraz busa. Zobaczymy. Zobaczymy, co będzie z tego. Patrzcie, kurwa, jaki zoom. Ale jaja. Jakby po jakimś zielsku. No. Zobaczymy, kurwa, jaki to przystanek. O, chyba mam busa.